Cześć ekipo, witam w drugim odcinku kursu Projekt od A do Z. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić mockup. To jest drugi krok w naszym planie do wykonania. Ale zanim go sobie poukładamy, najpierw krótki wstęp, czym w ogóle jest mockup. Znany również jako wireframe, to wydaje mi się, że stosuje się zamiennie, ja to zawsze nazywam mockupem, ale możemy równie dobrze używać właśnie nazwy wireframes. Generalnie chodzi o takie bardzo schematyczne pokazanie, co wydarzy się w naszym projekcie. Na każdej podstronie, jak planujemy poukładać nasze treści, mniej więcej jak mógłby wyglądać layout. Oczywiście to nie jest finalna wersja, to jest wersja taka bardzo schematyczna, ale daje to jakiś pomysł na to, co tam właściwie może się wydarzyć. I po co my właściwie robimy mockup? Są takie moim zdaniem dwa główne powody, może trzy. Pierwszy to taki, żeby klient zobaczył, że zaczęliśmy już pracować i mamy jakiś konkretny pomysł na to, jak ta strona powinna być poukładana. Jeszcze niekoniecznie jak będzie wyglądać, ale jak ma być poukładana. Więc na podstawie tego wywiadu, który zebraliśmy podczas pierwszego spotkania, teraz możemy właśnie to wdrożyć tak, żeby klient mógł zobaczyć, jaki mamy na to pomysł. Drugim powodem jest to, żeby pokazać klientowi mniej więcej, ile treści planujemy wrzucić na tę stronę. To jest bardzo ważne, ponieważ tutaj możemy się czasami rozminąć z klientem i klient może myśleć, że w jakiejś sekcji będzie mnóstwo treści, mnóstwo tekstu na przykład, a nam się wydaje, że to będzie jakaś bardzo krótka sekcja. Oczywiście te treści jeszcze nie będą napisane, to będzie jakieś lorem ipsum albo jakiś wymyślony tekst po prostu, natomiast długość tego tekstu już pokazuje klientowi, ile mniej więcej miejsca przeznaczymy właśnie na te treści. To jest bardzo ważne po to, żeby później te teksty można było faktycznie napisać. I żebyśmy my to zrobili, klient to zrobił, jeśli czuje się trochę copywriterem, lub niech zrobi to właśnie copywriter. No i trzecim powodem jest czas. To znaczy, że mockup możemy zrobić dosłownie w jeden dzień, tak żeby klientowi schematycznie pokazać, jak to wszystko będzie wyglądać. Natomiast jeśli mielibyśmy po pierwszym wywiadzie robić od razu designy, to zajęłoby nam to dużo więcej czasu i stracilibyśmy ten czas, jeśli klient na przykład w pewnym miejscu na stronie powiedziałby, że zupełnie inaczej to sobie wyobrażał. Więc ustalenie wspólnej wersji na podstawie mockupu, później napisanie tekstu, a później stworzenie finalnych designów, to jest taki workflow, który zapewni nam optymalną pracę po prostu. Będziemy wtedy pracować najwydajniej. I prawdopodobnie wiele razy widzieliście właśnie tego typu obrazek. To jest tak zwany low fidelity wireframe, czyli taki schemat, który jest bardzo prymitywny. Tutaj tak naprawdę nie mamy żadnych treści, nawet nie mamy żadnych obrazków, żadnego logo, wszystko jest bardzo powtarzalne i chodzi tylko o pokazanie pewnego pomysłu. Natomiast mamy też coś takiego jak high fidelity wireframes i to są takie Wireframe'y, które trochę bardziej wyglądają już jak strona lub aplikacja. Pojawia nam się tu jakiś kolor, być może jakieś zdjęcia, które na przykład wzięliśmy sobie z Unsplasha, żeby zasymulować jakiś klimat na stronie i tym właśnie dzisiaj się zajmiemy. Ale żeby nie projektować tego wszystkiego od zera, a zakładam, że podobnie jak ja, macie tak, że nie jesteście projektantami, tylko jesteście bardziej programistami albo gdzieś coś pomiędzy, natomiast nie specjalizujecie się w designie, no to fajnie wykorzystać coś, co już ktoś wymyślił. Tym bardziej, że strony internetowe w dzisiejszych czasach, umówmy się, są dość powtarzalne. To nie jest tak jak w erze Flasha, gdzie każda strona po prostu była zupełnie innym wodotryskiem i miała inne animacje. Trochę nam się to wszystko uspójniło w internecie i generalnie kiedy wchodzimy na przykład do zakładki Kontakt, to mniej więcej wiemy, czego możemy się tam spodziewać. I dlatego ja wybrałem sobie taki sposób pracy, że kupiłem sobie U I Kit na stronie U I eight kropka net. To jest taka bardzo fajna strona, gdzie możemy kupić właśnie różne zasoby graficzne, czy to właśnie jakieś design systemy, czy ilustracje. Ja pozwoliłem sobie tutaj kupić coś, co się nazywa Storyteller Wireframe Kit. To jest projekt w Figmie, który możemy sobie odpalić, który zawiera mnóstwo komponentów przydatnych właśnie do tego, żeby stworzyć mockup. W praktyce wygląda to właśnie tak. Mamy tutaj komponenty, które się nazywają building blocks. Nie komponenty, tylko w tej nomenklaturze Atomic Design już bardziej organizmy, czyli takie pełnoprawne części naszej strony. One są tutaj kategoriami posortowane. Czy mamy na przykład hero images, informacje, feature'y, jakieś dane liczbowe, jakieś karty i tak dalej. No i taki building block możemy sobie po prostu skopiować do nas i mniej więcej dostosować, ale dzięki temu możemy na przykład, nie wiem, stronę główną albo stronę z ofertami zaprojektować, w cudzysłowie oczywiście zaprojektować, w parę sekund. Warto używać szablonów, kiedy nie jesteśmy właśnie designerami, nie mamy w tym doświadczenia, ponieważ wtedy unikamy jakichś takich podstawowych błędów. Jeśli nie czujemy designu za bardzo, nie mamy jakiejś ogromnej wiedzy w tym temacie, to fajnie jest skorzystać z jakichś zasobów, które jakaś inna osoba stworzyła. I wykorzystanie takiego szablonu później przełoży się też na finalny design. To znaczy te mock-upy są tak ładne, że ostatecznie można by było to nawet wykorzystać jako pełnoprawny taki zasób graficzny i po prostu wykorzystać to na stronie. Natomiast już samo wykorzystanie tego mock-upu pozwala nam później trochę go zmodyfikować, trochę pododawać rzeczy, nadać temu jakiegoś charakteru indywidualnego i dzięki temu de facto nie projektujemy całej strony, tylko trochę zmieniamy to, co już zastaliśmy, ale strona nadal będzie wyglądała dość oryginalnie, a nie jak z takiego totalnego szablonu. Oczywiście zależnie od tego, jak dużo pracy w to włożymy, jak dużo tego procesu kreatywnego uruchomimy w naszej głowie. I tak jak wspominałem, cały ten system tutaj to są komponenty w Figmie i od razu tutaj disclaimer, ja nie jestem żadnym mistrzem Figmy i będę tego używał jak totalny lamer.
Zakładam, że Wy też nie wymiatacie w Figmie. Uczymy się tutaj trochę wspólnie, natomiast moim celem nie jest zrobienie z tych komponentów dziesięciu różnych stron, tylko jedną stronę, więc będę sobie to kopiował, będę usuwał komponenty, detachował, w sensie odczepiał je, tak żebym mógł je dowolnie modyfikować. Jeśli chcemy nawet jakieś takie mniejsze fragmenty, to mamy też właśnie pojedyncze komponenty zaprojektowane w tym systemie. Generalnie jest to całkiem fajne. Nie pamiętam, ile to kosztowało, ale to było tam kilkanaście chyba dolarów, a posiadając coś takiego naprawdę przyspieszamy nasz proces pracy. Więc teraz pokażę Wam, jak w ogóle zaczynam taki proces, od czego zaczynam, jak o tym wszystkim myślę i na końcu pokażę Wam efekt tego, co, co właściwie stworzyłem, z czym pójdę do klienta. Kiedy klient to już zobaczy, oczywiście opowiem, jaki mam na to pomysł, jakie sekcje tutaj się znajdą i później na tej podstawie klient będzie mógł przygotować takie mięso, treści, które nie są może copywritersko wyszlifowane pięknie, natomiast są podstawą do tego, żeby to wszystko dalej napisać. Ja się nie znam na nieruchomościach, Ania, która prowadzi firmę, się zna i to od niej będę oczekiwał tego właśnie konkretu, tego mięsa, które musimy na stronę wrzucić. Natomiast ja, jako ex-copywriter, zajmę się tą całą otoczką, tym całym takim tworzeniem takiego brand identity na tej stronie. Tak, żeby marka Modern Studio w jakiś sposób przemawiała przez tę stronę, a nie była po prostu generyczną ulotką. Dobra, więc możemy zacząć sobie tworzyć nasze wireframe'y i ja bym zaczął, lubię tak zaczynać, od jakiejś strony, która jest moim zdaniem prosta. To znaczy nie zaczynam na przykład od homepage, dlatego że ona będzie wielka, jeszcze nie do końca mam pomysł, co tam się znajdzie i zaczynanie od tego typu stron dla mnie czasami bywa przytłaczające i lubię sobie właśnie zacząć od czegoś prostszego, żeby się tak wczuć w ten projekt, zacząć sobie to powoli kleić i dopiero z czasem, jak poczuję, że jestem gotów na stronę główną, to sobie po prostu ją zrobię. Więc myślę, że akurat na stronie Modern Studio dość prostą stroną, podstroną będzie strona oferty. Mam na, mam na myśli tutaj pojedynczą ofertę. Więc mając tę stronę, możemy sobie w gruncie rzeczy zaprojektować, a raczej przekleić, po prostu wybrać sobie jakieś menu, jakiś footer i później jakoś wyrzeźbimy to, co będzie wewnątrz tej strony. Szukam jakiejś nawigacji, która ma ikonki social media, ponieważ to jest dość ważne, tak przynajmniej zaznaczyła Ania w wywiadzie, więc sobie wrzucimy to. No i potrzebujemy jeszcze footer, który również tutaj mamy. Myślę, że ten będzie ok. Dobra, więc co na takiej stronie z ofertą powinno się znaleźć? Idąc dość schematowo, na pewno zdjęcie. Jest taki fajny plugin do Figmy Unsplash, gdzie możemy sobie pobrać zdjęcia darmowe, na przykład wnętrza, i elegancko nam się ładuje. Na pewno będziemy potrzebować jakiś tytuł i opis i zakładam, że jakieś informacje.
Do tego sobie weźmiemy jakieś ikony. Czyli to będą właśnie jakieś informacje związane z mieszkaniem albo z działką, nie wiem, powierzchnia, rodzaj umowy, czy tam rodzaj oferty. I na pewno, tak jak Ania mówiła w wywiadzie, kontakt do konkretnego agenta. Więc tutaj również możemy sobie wziąć Unsplasha, wpisać portret. Możemy jeszcze tutaj zasugerować, że tych zdjęć będzie więcej docelowo. Czyli zrobimy tak zwaną karuzelę. Jak to będzie wyglądać docelowo, tym się teraz nie martwimy, to jest tylko taki szkic po prostu. Dobra, nie skupiamy się tutaj do końca na wyglądzie, po prostu mamy schemat tego, co na takiej stronie z ofertą ma się znaleźć. Oczywiście ten opis mógłby być na przykład dwa razy dłuższy, tutaj krzywda by się żadna nie stała. I mając coś takiego, możemy na przykład przejść dalej, czyli zrobić podstronę oferty. I pozwolę sobie teraz zrobić to na przyspieszeniu i za chwilkę Wam pokażę, jaki będzie tego efekt.
Dobra, i tym sposobem mamy stronę z ofertami. Jak widzicie, również jest ona bardzo prosta. Na pewno będzie jakiś wstęp, jakiś fajny tekst. Do tego mamy filtr. Ania specjalnie chciała, żeby właśnie było to takie proste, że mamy tylko trzy kategorie, między którymi możemy sobie przełączać. No i mamy kafelki z ofertami, gdzie możemy sobie obejrzeć mniej więcej, jak wygląda to mieszkanie. Jak klikniemy, no to przenosi nas oczywiście do strony z ofertą. I generalnie tak wygląda workflow, jeśli można w ogóle to tak nazwać. Tak wygląda sposób, w jaki ja korzystam z takiego U I kitu. No i powolutku po prostu robimy całą stronę. Bardziej to wygląda jak układanie klocków Lego niż projektowanie jakiejś nowej rzeczy, więc biorąc pod uwagę, że to nie jest jakoś super kreatywny proces, to pozwolę sobie pokazać Wam finalny efekt tego, jak zaprojektowałem wireframe'y i wyjaśnię Wam, w jaki sposób właśnie podszedłem do tego, że te informacje są akurat w taki sposób poukładane. I co więcej, to będą już wireframe'y, w których są napisane teksty, finalne teksty na stronę, zaakceptowane już, y, przez Anię. I tę część copywriterską będę poruszał w następnym odcinku, ale przynajmniej możecie już podejrzeć, y, jak te teksty zostały napisane. O tekstach też postaram się dość dużo opowiedzieć właśnie w następnym odcinku. Wydaje mi się, że to jest dość ciekawy temat i oczywiście całej wiedzy copywriterskiej nie przekażę, ale może przekażę chociaż takie podstawy, które uwrażliwią Was na to, jak można napisać trochę lepszy tekst na stronę. Więc, y, teraz włączę już ten finalny efekt. I voilà, tak wygląda efekt końcowy. Mamy wszystkie podstrony. Przejdźmy sobie od pierwszej, czyli od homepage. Najpierw może taki rzut z góry, czyli po kolei. Mamy hero image, mamy przywitanie, mamy takie wymienione zalety, mamy link do ofert, później mamy wymienione usługi, informacje o zespole, opinie klientów, formularz kontaktowy, no i stopka. I zauważcie, że wykorzystując ten kit do wireframe'ów, już nawet sama ta strona byłaby całkiem sympatyczna. Być może brakuje tutaj trochę koloru, ale fonty są ładne, obrazki są ładne, wszystko tutaj gra. Nie wstydziłbym się wypuścić to jako pełnoprawną stronę. Natomiast zacznijmy od tego, dlaczego taka konstrukcja informacji po kolei. Oczywiście nie będę tutaj mówił o tekstach, tak jak mówiłem, będę o tym mówił w następnym odcinku, ale Czego dotyczą te teksty, oczywiście mogę powiedzieć. Generalnie podszedłem do tego w taki sposób, że jeśli ktoś wchodzi na stronę takiego biura, to prawdopodobnie będzie to jego pierwszy kontakt z taką stroną. Jeśli czyta stronę główną, to na pewno jest to pierwszy kontakt i chce się dowiedzieć o tej firmie jak najwięcej w, na, w jak najkrótszym czasie. Więc pierwsze co, to oczywiście jakieś hero, które zachęca w ogóle do przeczytania tej strony. Później jest taka sekcja przywitania, gdzie opowiadamy trochę, czym w ogóle jest Modern Studio, jaki mamy pomysł na to jako firma, czym się wyróżniamy. Coś, co jest ubrane w dość krótki tekst, ale co będzie zawierać jakąś obietnicę, która sprawi, że klient faktycznie zainteresuje się tą firmą. Później musimy klienta jakoś zatrzymać i nie lać wody, więc musi dostać takie szybkie trzy strzały, gdzie po prostu pokażemy mu trzy wyróżniki naszej marki, które sprawią, że on faktycznie złapie ten haczyk. To znaczy, to muszą być jakieś takie naprawdę konkretne rzeczy, nie jakieś tam ogólniki, tylko coś, co faktycznie wyróżnia tę firmę. I musi to być prawda, nie można kłamać oczywiście. Ale miałem nie mówić o tekstach, więc o tym w następnym odcinku. Ale jakby pomysł na to, że ta sekcja akurat znajduje się tutaj, jest właśnie taka, że po tym przywitaniu musimy od razu na coś klienta złapać. Dalej, tak jak mówiłem, mamy link do ofert i to jest po prostu kilka zdjęć, nawet które nie są linkami, tylko bardziej ładnymi zdjęciami z prawdziwych ofert Modern Studio, a na górze mamy link do właśnie bieżących ofert albo do naszych realizacji, czyli do takiego portfolio. I tak naprawdę ta sekcja i ta sekcja idealnie by było, jakby były obok siebie, bo to są dość ważne informacje, ale z drugiej strony wtedy zasypalibyśmy użytkownika toną informacji, więc dlatego specjalnie rozdzieliłem to właśnie sekcją oferta, gdzie mamy ładne zdjęcia, mamy mały przerywnik. Wiadomo, że ludzie raczej nie czytają stron, tylko je skanują wzrokiem, więc jeśli zrobimy coś takiego, to mamy większą szansę, że te informacje również zostaną przez użytkownika wyłapane. Inaczej jakby zobaczył taki blok tekstu, gdzie mamy jedno pod drugim, to pewnie by po prostu zeskrolował dalej, bo byłoby to za dużo dla niego naraz. I ostatnie trzy sekcje na naszej stronie głównej to informacja o zespole. Modern Studio, z tego co rozumiem, będzie firmą, która jest bardzo taka ludzka, która jest bardzo ciepła, która dba o klientów i dziewczyny z Modern Studio też nie chcą być anonimowe, nie chcą się kryć pod parasolem Modern Studio, tylko chcą być widoczne na tej stronie, chcą pokazać, że one są z krwi i kości i można do nich napisać, można z nimi pogadać, więc myślę, że to jest takie fajne. Także ładne zdjęcia zespołu i cała podstrona właśnie specjalnie przeznaczona dla informacji o zespole to jest spoko opcja. Kolejną sekcją są opinie klientów. Uwiarygodnienie marki w oczach klienta to jest coś bardzo ważnego i opinie są jedną z najlepszych taktyk, żeby to osiągnąć, pod warunkiem, że są prawdziwe oczywiście. No i na końcu formularz kontaktowy. Wszystkie te sekcje zostały skopiowane rodem właśnie ze Storyteller Wireframe Kit.
Więc jak widzicie, naprawdę układanie klocków Lego. Stronę z ofertami, stronę z ofertą mamy już za sobą. Jeśli chodzi o stronę z realizacjami, to mamy tutaj naprawdę bardzo prosty układ. Chciałem, żeby to było właśnie takie bardzo minimalistyczne, żeby pokazać zdjęcie, tekst, zdjęcie, tekst, zdjęcie, tekst, żeby pokazać klimat, w jakim Modern Studio coś robi, na przykład homestaging, albo jakimi mieszkaniami się zajmuje i do tego jakiś krótki opis, który doda trochę kontekstu, opowie jakąś historię tego, co tam się wydarzyło akurat w tej konkretnej realizacji. Więc zobaczcie, że mamy tutaj taką klasy-, klasyczną przeplatankę. Jedynym takim przerywnikiem i też takim sposobem na wyhaczenie klienta, żeby go zachęcić do tego, żeby zobaczył, co tam Modern Studio ma obecnie w ofercie, jest tutaj ten odnośnik, zobacz bieżące oferty, takie call to action. Ale jak widzicie, layout tutaj jest naprawdę bardzo prosty. Nie było tutaj zbyt wiele, jeśli chodzi o kombinowanie. I to jest to, co mówiłem właśnie o zespole. Dziewczyny chcą być widoczne. To nie są one jak coś na zdjęciach. Nadal czekam na sesję zdjęciową. To są zdjęcia z Unsplasha, ale zobaczcie, że właśnie za pomocą tego Unsplasha można też uzyskać bardzo realistyczny efekt. Tamtych zdjęć jest naprawdę bardzo dużo. Tu mi się coś przesunęło. I podobnie jak na stronie z realizacjami, tutaj również mamy przeplatankę. Jeśli już zastosujemy tego typu layout gdzieś na stronie, to fajnie się go trzymać, jeśli mamy właśnie kilka jakichś elementów, które są w jakiś sposób ze sobą powiązane. Nie chcemy, żeby to było monotonne i trzymane wszystko było po na przykład lewej albo prawej stronie. Oczywiście w kontekście designu to się jeszcze może zmienić, może to nie będzie do końca przeplatanka, zobaczymy, ale jest to jakiś punkt wyjścia. Jeśli nie wymyślimy niczego lepszego, no to zawsze mamy zabezpieczenie, że jakiś pomysł już się tam pojawił. Jeśli projektujecie w Figmie, to też bardzo fajne jest to, że jak macie jakieś dane właśnie o ludziach albo telefony, to możecie za pomocą pluginu, który się nazywa Content Reel, na przykład zrobić wymyślony numer telefonu, wymyślony e-mail i tak dalej, więc jest to bardzo przydatne, jeśli na szybko coś tworzymy i chcemy zasymulować jakieś treści, a nie wszędzie dawać lorem ipsum. Z kolejną stroną miałem trochę problem, ponieważ chciałem tutaj zachować balans pomiędzy taką krótką informacją, która jest bardzo czytelna, a, a oferowaniem usług w taki sposób, żeby było to atrakcyjne. I na razie powiedziałbym, że to jest takie trochę work in progress i muszę to jeszcze przegadać z Anią, ponieważ nie jestem do końca zadowolony z tego, jak to wygląda. Co prawda te informacje tutaj o tym, jakie usługi świadczy Modern Studio, są w porządku. O tyle brakuje mi tu jeszcze jakiejś sekcji, która mówiłaby właśnie o korzyściach. I co prawda tutaj trochę wchodzę na ten etap copywriterski i mówię trochę naprzód, ale ten mockup wygląda tak dlatego, że faktycznie zabrakło tutaj paru informacji, które fajnie by było wrzucić. Natomiast nie jest to coś, co mogę sam z siebie wymyślić. Usługi Modern Studio to jest coś, w czym specjalizuje się samo Modern Studio i ja tego po prostu sam nie wyrzeźbię. No i ostatnia strona nie jest żadnym zaskoczeniem, jest to najbardziej podstawowy formularz kontaktowy, gdzie mamy adres e-mail i wiadomość.
Ta sekcja została praktycznie rodem skopiowana z Storyteller Wireframe Kit i myślę, że to nie wymaga jakiegoś specjalnego komentarza. Natomiast to, co jest bardzo fajne w Figmie i o czym jeszcze chciałem powiedzieć na sam koniec, to fakt, że możemy tutaj robić prototypy, to znaczy możemy nadawać akcje dowolnym elementom. Na przykład załóżmy, że mamy tutaj podgląd oferty, możemy wejść w prototype, wybrać akcję, czyli kliknięcie i przekierować do wybranej podstrony. Jak zobaczymy, to wszystkie elementy nawigacji, widzicie, są połączone. Wygląda to dość skomplikowanie, ale to jest po prostu skopiowane to samo menu plus kilka dodatkowych rzeczy właśnie, które odsyłają na konkretne podstrony. I dzięki temu później, jak odpalimy sobie ten prototyp i możemy taką formę wysłać do klienta, to trochę sprawia to wrażenie, jakby była to gotowa strona, co też oczywiście klientowi zawsze się podoba. Możemy sobie skakać po różnych podstronach i w ten sposób klient ma faktycznie poczucie, jak ta nawigacja będzie wyglądać na jego stronie, więc oczywiście zachęcam też do takich akcji. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tworzenie mock-upów. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście nie jestem w stanie wyczerpać w ciągu jednego odcinka całego tematu, ale mam wrażenie, że najważniejsze rzeczy tutaj przekazałem. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zadawajcie je na forum Romanum, w komentarzach pod tym filmikiem. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się dla Was pomocny, więc ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.